Gniew Kłów Północy. Wicher zlodowaciałej północy targał futrami wojowników klanu Niedźwiedziego Kła. Było ich 25 (dwudziestu pięciu), ale ich serca biły jak jeden grom. Stali na zaśnieżonym płaskowyżu, otoczeni postrzępionymi szczytami, gdzie nawet słońce bało się zaglądać. Właśnie ukończyli budowę trzech drewnianych wież strażniczych, mających chronić ich osadę przed nieustannym zagrożeniem trollami. Od setek, setek lat trolle nękały ziemię ludzi, plądrując, paląc i porywając bydło. Dzisiaj miało się to zmienić. Przywódca klanu, Thorvald Żelazne Czoło, górował nad swoimi ludźmi, dzierżąc dwuręczny topór z ostrzem ozdobionym siedmioma runami zwycięstwa. Jego skóra, pokryta tatuażami w kształcie niedźwiedzich łap, lśniła w bladym świetle. Ziemia zadrżała. Z północnej przełęczy wyłoniły się trolle. Było ich 12 (dwanaście) potężnych, zwalistych bestii o zielonkawo-szarej skórze, grubych jak pnie stuletnich dębów. Ich wielkie, ostre kły wystawały z pokracznych pysków, a oczy płonęły głupim, dzikim ogniem. Włóczyły za sobą maczugi z pnia drzewa, zakończone żelaznymi kolcami. Za północ! Za klan, ryknął Thorvald, a echo poniosło jego głos po górach. Barbarzyńcy ruszyli do ataku z okrzykami bojowymi. Ich topory i miecze błyskały w mroźnym powietrzu. Pierwszy troll, mierzący blisko 4 metry wzrostu, runął na nich, machając maczugą. Thorvald z niesamowitą zwinnością uskoczył i wbił swój topór w grube udo stwora. Troll zaryczał z bólu, ale jego regeneracja była legendarna. Ranę zaczęła się zasklepiać na ich oczach, ale barbarzyńcy znali ich słabość. Wiedzieli, że trolle nienawidzą ognia. Dwóch wojowników, Ragna i Sven, rzuciło na trolla gliniane naczynia wypełnione płonącym olejem. Bestia zapłonęła, jej skóra zaczęła pękać i dymić, a jej ryki stały się rozpaczliwe. Inne trolle kontynuowały natarcie. Bitwa rozgorzała. Mężczyźni i kobiety klanu Niedźwiedziego Kła walczyli z zimną furią, jedną, jaką hartował w nich lód północy. Odcięta głowa trolla spadła w śnieg, a z bezgłowego korpusu tryskała obrzydliwa zielona krew. Kolejny troll, ślepy od ognia, miotał się dziko, uderzając w swoich własnych towarzyszy.